Cześć! Dzisiaj krótki poradnik o tym, jak przygotować rewelacyjny sos do pad thai, popularnego dania z kuchni tajskiej. Taki sos można kupić w słoiczku, ale podczas jednych warsztatów właśnie z kuchni orientalnej w Sheratonie pokazywali nam kucharze, jak zrobić taki sos w domu. Uważam, że jest bardzo prosty, w smaku jest wyśmienity, będzie pasować nie tylko do tego dania, chociaż jest przede wszystkim do tego dania przeznaczony, ale jeżeli będziecie chcieli, możecie go na przykład podać z mięsem, to już taka <laughs> moja podpowiedź, lekka fantazja.
Na początku do rondelka wlewam wodę, dodaję do tego ketchup i cukier. I to wszystko gotuję na wolnym ogniu około 30 minut. Tak, aż ten cały sos zgęstnieje, a ketchup przybierze ciemniejszą, taką bordową barwę. Pod koniec gotowania dodaję do całości dużo sosu sojowego. To wszystko bardzo, bardzo dokładnie mieszam i gotuję do zagotowania. Tak przygotowany sos przekładam do miseczki. Możecie też taki sos zamknąć w słoiczkach i wykorzystać w dowolnym momencie, kiedy będziecie mieli ochotę przygotować to danie lub po prostu sos podać do innego dania, na przykład dania z kurczakiem.
A mam nadzieję, że taki krótki poradnikowy film właśnie na temat tego, jak przygotować sos do pad thai Wam się przyda, że skorzystacie, no i przede wszystkim, że spróbujecie zrobić pad thai w domu. Polecam, pyszne. Po więcej przepisów oczywiście zapraszam na www.kotlet.tv. Pa, pa!